W sobotę piątego marca na hali Gorlickiego Osiru w meczu trzecioligowym seniorzy Gorlickiego Klubu Sportowego zmierzyli się z zespołem Orła Ciężkowice. Kilkanaście minut przed meczem przed gorlicką publicznością zaprezentowali się kadeci klubu, wicemistrzowie Małopolski. Drużynę prowadzi trener Bartłomiej Niemiec. W jej składzie są Norbert Urbanik, Grzegorz Góra, Adrian Krasowski, Adam Gryca, Dawid Duda, Piotr Juruś, Patryk Radzik, Karol Lach i Arkadiusz Czech. Z powodu choroby na parkiecie zabrakło najskuteczniejszego zawodnika, czyli Maćka Haberka i Kamila Pisarczyka. Trofea drużyny wzbogaciły się o srebrne medale wicemistrzów Małopolski i puchar wywalczony na turnieju w Krakowie. Prezes klubu Krzysztof Kozłowski wręczył każdemu zawodnikowi klubowe odznaki. Przed kadetami sporo pracy. Za kilkanaście dni ćwierćfinały Mistrzostw Polski. Trzymamy kciuki. Oczekiwany mecz G K P S kontra Orzeł Ciężkowice trwał niecałe sześćdziesiąt minut. Gorliccy seniorzy prowadzeni przez trenera Krzysztofa Kozłowskiego pokonali przeciwnika w stosunku trzy do zera w setach do dwudziestu jeden, piętnastu i czternastu. W pierwszej szóstce bardzo dobrze zaprezentował się Andrzej Wacławczyk i tradycyjnie już kapitan drużyny Przemek Nikiel. Efektowne akcje, głównie w trzecim secie, pokazali Bartosz Szpyrka, Gniewek Krupczak, Michał Bąk i Piotr Maniak. Kunszt pokazał także grający w linii obrony libero Bartek Kaszyk. Na sukces pracowali także juniorzy Adrian Turek, Szymon Motyka i Kuba Roman. Przed gorlicką drużyną już niebawem pierwszy mecz w rundzie finałowej rozgrywek trzeciej ligi, aby wyłonić dwa zespoły, które będą reprezentować Małopolsce w walce o drugą ligę. Przeciwnikiem Gorliczan będzie M K S Andrychów.